Chciałbym dzisiaj zademonstrować współpracę Kenwood-a T H D siedem w trybie pakiet z wbudowanym wewnątrz modułem Bluetooth we współpracy z programem APRSDroid. Sam program APRSDroid moim zdaniem jest nie do końca dobrym programem, niedopracowanym, jednak zrobiłem to jako alternatywę, a wygląda to następująco. Uruchamiamy raportowanie. Współpracę udało się uzyskać poprzez odpowiednią sekwencję komend wysyłanych do radia. Nie zawsze udaje się to za pierwszym razem, czasem trzeba konie-, będzie konieczność zresetowania i ponownego uruchomienia i wtedy następuje prawidłowa, prawidłowa współpraca. Kenwood zwrócił nam całą sekwencję komend widoczną na ekranie. Z tego co widzę, konieczny będzie po-, ponowny restart. Kolejna sekwencja komend jest wysyłana do radia i zaraz powinna nawiązać się prawidłowa współpraca z wbudowanym w Kenwooda modułem A P R S-owym, czyli T N C, i powinniśmy zobaczyć odbierane ramki. No i właśnie, właśnie to nastąpiło. Możemy wysłać swoją pozycję. Zapala się dioda T X. Możemy przełączyć się na mapę i można iść w teren z ręcznym radiem, z mapą w kieszeni. I coraz więcej stacji pojawia się na mapie. Dziękuję bardzo. Tu S P trzy W B X.